No ale mówię, jak masz jednego władcę, w sensie masz jednego człowieka, który rządzi całym państwem, całym państwem, to też masz łatwiej go rozliczać ze wszystkich decyzji. A jak masz rząd, gdzie jak masz koalicję na przykład w tym przypadku, jak mamy teraz, to wiesz, jedni powiedzą tak, jedni tak, jedni tak i wiesz, i każdy kurwa winę na jeden, na drugiego zwala i na końcu nie ma żadnego winnego. Nie? Nie wiem, no. Wiesz co, ja czasami, ja czasami sobie tak myślę i liczę na to, żeby, żeby po prostu ten Trzaskowski wygrał i niech totalnie po prostu rządzą, niech mają totalne po prostu, e, totalną władzę i niech po prostu robią wszystko, kurwa, co im się żywnie podoba i niech ludzie zobaczą, niech ludzie zobaczą, co się dzieje w takich sytuacjach. I jeśli nie zrozumieją, jeśli nie zrozumieją, co się dzieje i co się dzieje, jak masz po prostu ten sam rząd i, i, i prezydenta, nie wiem, no, co, nie wiem.
No ale widzisz, no są... Nie, to są... Nawet nie wiem, co mam powiedzieć szczerze, kurwa, na temat tych ludzi, no. Ja nie wiem, czy to jest, kurwa... Nawet ja już, no, nie mam pojęcia, czego to jest kwestia, tak szczerze. Czy kurwa głupoty, czy jakiejś manipulacji, czy wszystkiego naraz. Nie wiem. Czy tak jak były te kurwa te filmiki na TikToku, że babeczki przychodzą i mówią, że nie głosują na Konfederację, bo... Bo Mentzen chce kurwa... Nie wiem. Że moment Mentzen chce, żeby kobiety nie miały żadnych praw. No kurwa. Nie wiem. Skąd oni, skąd oni to biorą, kurwa? Skąd oni biorą takie kurwa rzeczy? Czyli mam rozumieć, że w partii, która się nazywa Konfederacja, są kobiety i jeden z kandydatów chce kandydować na prezydenta i miałby takie postulaty, że chce zabrać kobietom wszystkie prawa, mimo że w tej partii są kobiety. I one się by na to zgodziły, tak? Ja nie mówię, ja też się nie zgadzam ze wszystkim, co on reprezentuje. Ale kurwa, to właśnie chodzi o to, żeby wybrać, moim zdaniem, to są takie wybory właśnie, żeby wybrać mniejsze zło, żeby nie było gorzej niż jest. Bo każdy wie, że prezydent niewiele może, prezydent jest bardziej taką osobą reprezentatywną, gdzieś ma się pokazać, coś ma powiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Ale on nie ma za dużej władzy. Ale mówienie na przykład, że taki Mentzen, nie będę głosować na Mentzena, bo Mentzen, Mentzen chce z- z- zabrać wszystkie prawa kobietom, to jest kurwa jakaś abstrakcja dla mnie. Skąd ludzie to biorą, kurwa? Skąd ludzie biorą informacje o takich rzeczach? Naprawdę.
Bo jakby nie mówię, niech sobie każdy głosuje na co chce, nie? Ale... Kurwa, wczytałem. Ja pierdolę. Nie wiem. No nic, będzie jak będzie, no. Albo będzie gorzej, albo będzie tak samo jak jest, no.
Что, больно?
Lepiej nie będzie. Prawda jest taka, że lepiej nie będzie. Jest rząd jaki jest, to się nic nie zmieni. Bo ludzie w... ileś lat temu rządziło P O i ludzie wiedzieli jak rządziło i mimo to wybrali ten sam, znowu to samo. No, bo liczyli znowu na jakieś kurwa zmianę. No, a ci ludzie się nie zmieniają, no. Skoro zrobili raz coś, to zrobią to drugi raz, no. Ale niestety ludzie się łudzą. No trudno.
Hej.
Хватит ходить кругами! Бей уже! Что, больно?
A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstało wszystko, co żywe.
Kurwa.
Rośliny i zwierzęta. Cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało.
Zobaczymy następnym razem.
A na samym końcu darzył jednego
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Chwila, to...
był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. Zagrażającym naszemu
A gdy do niej przemówił, stała się ona jego sługą.
Hej, ty!
Okej. Okay. Level.
Ну как, нравится? Получай, тварь! А как тебе это? Ну как, нравится?
Ja.
Niech. Po. Co? Je. Z. Po. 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 Niechaj.
Dobra, muszę poczekać.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Pam, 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 pam.
Nie teraz.
Co? Czemu hopsa nie zrobisz?
Skok.
Naprawdę w to wierzysz?
Chwila.
Mamy. Nie. W...
To mnie wcale nie dziwi.
Chwila. Ch- Chwila.
Chyba przeliczyłeś swoje siły. No jest. To ja nie mam bełtu znowu. Ja pierdzielę, nie mam bełtów. Czy on ma bełty ten? Czy Orlan ma bełty? Czy nie?
Po...
Ty. Ja pierdzielę, nie ma. Nie ma bełtów. A ja nie mam... Ja nie mam tego? Portu do najemników? Do najemniorów nie mam teleportu?
A.
O rany!
Zobaczymy następnym razem.
Это все, что ты можешь?
Nieźle.
Ja pierdolę.
Pokazałeś mu, kto tu rządzi!
Aha.
O rany! Wal... O! O!
Ну как, нравится?
Давай, давай!
Nieźle.
Dobrze. A, kie, n,
Nie mam bełtów, kurde.
Hej!
К. П.
Poka...
Nie.
Jezu, nie mam w ogóle bełtów, kurczę.
Co ma? Czego?
Ja mam bełty, dobra, pyk. Wszystkie biorę od razu. Pyk.
Х. Е. М. Н. Е. Т. К. П.
N, w, pod,
O.
S, C,
Spójrzcie na niego.
Z, I, C, C, P, Z, A, N, O, P.
Tabliczkę. One się nawet nie orientują, że tu coś robię. E? A gdzie są te polne bestie? O kurwa! Czemu są... Ty! Czemu są wszystkie tutaj? Eee! What the fuck? Co jest? A to bo boss jakiś jest.
Что, больно?
Aha, jakiś boss był. What the fuck?
Dobry miecz. Okej. Pam, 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 pam.